Zapewne wiele osób o tym nie wie, ale od już dosyć dawna posiadam własną grupę na Facebooku i jesteś na nią zaproszony. Tak jest, ten film to jest specjalne zaproszenie, żebyś dołączył do grupy Siemaszko na Facebooku i na Discordzie. O, no właśnie tutaj. Szansa na to, że ciebie tam nie ma, jest dosyć spora, ponieważ na Facebooku jest właśnie od wczoraj ponad pięć tysięcy osób, na Discordzie siedem tysięcy sześćset pięćdziesiąt pięć, a na YouTubie jakieś ponad milion, więc szansa jest duża, że ciebie tam nie ma. Więc pada, jeżeli ci tam nie ma, linki w opisie. Ale o co chodzi w tym filmie? W tym filmie będziemy robić przegląd grupy na Facebooku. Na grupie możemy znaleźć memiksy, dziwne historyjki, filmiki, przeróbki, kompilacje i wiele więcej. Więc zapewne będzie bardzo śmiesznie, więc zostaw łapkę w górę. Jeżeli będzie dużo nowych członków, dużo fajnych postów, to nagram kolejny odcinek z przeglądu Siemaszko. W takim razie jest łapka w górę? Możemy lecieć, tak? Pierwszy historii przegląd Siemaszko. Więc specjalnie od kilku dni za bardzo starałem się nie wchodzić na grupę. Normalnie jestem tam cały czas, no life'ie, odpisuję na wszystko, co mogę. Teraz tego nie robiłem, żeby mieć świeżą reakcję na to, co wy tam piszecie. I jak widzimy, fanarcik. Fanarcik od Julii, takie posty lubię. pięć tysięcy członków. Super. Co oprócz koszulek chcielibyście zobaczyć w sklepie? Ej, to jest serio, jakby pytanie aktualne raz. Pluszakowy anime dealer. Nie no, to byłoby fajne. Jak ktoś robi pluszaki, niech do mnie napisze. Może się dogadamy. Plecaki, uuu, figurki dealera, ej, ale figurki byłyby mocne. E, ogólnie, a propos figurek, bo dostałem figurkę z Minecraft Dungeons, może nie widziałeś filmiku, który wstawiłem w Dzień Dziecka. Ta koszulka na przykład jest właśnie z paczki od Microsoft, od Mojangu. Jeżeli nie widziałeś, to koniecznie obczaj filmik. Skarpetki z twoim autografem, <laughs> o nie, to macie złe pomysły. I P do Ferajny chcemy, tak, I P do Ferajny w sklepie. To by było boskie. Ale I P było za darmo na Ferajnie, jak ktoś był na grupie. Minecraft Szkoła Forever. Kochałam tę, tą serię. A wy, Ania? No ja też kochałem, mega kochałem. To jest jakaś kompilacja z Minecraft Szkoła?
Kilka osób z naszej szkoły i dlatego tutaj jestem.
Dobra, to...
Chodźmy.
Czy...
Tak, ja wejdę pierwszy, chodź za mną, tylko proszę cię, nie odzywaj się, dobra?
Dobra, dobra, dobra. Spoko, spoko, spoko. Ja milczę, spokojnie. Zupełnie mi... What the hell? A, milczę. Rox! Pier... Dzień dobry.
Zgłaszam się. Nazywam się Kapitan Kakaowe Oko.
<laughs> Kapitan Kakaowe Oko, tak! Tak, to jest jeden z lepszych momentów Minecraft Szkoła. No Minecraft Szkoła Klasyk. Co? Karofior? Co? <laughs> Co? To jestem ja? To, to jestem ja, tak? To chyba jestem ja, o mój Boże, nie. Tajemnicza wyspa. Uuu, to jest mega fanart. Cudowny Laura. Mega mi się podoba. U F O goniące mnie i Doknesa. Piękne, jestem wzruszony. Cyryl i dealerek, mam nadzieję, że się podoba i czekam na ocenę.
Fajne, super cudowne, super cute. To jest prawdziwy Cyryl. Daję serduszko ode mnie, Zosiu. Cudowne. Kolejny styl. Tego akurat nie znam. Nigdy nie widziałam, więc nie do końca wiem co i jak, ale poszukam i wrzucam. Lil Sophie i, i ja. Okej, <laughs> fajne, podoba mi się. Taki dzióbek. Z czymś mi się on kojarzy. Z czymś mi się ta kreska kojarzy. Nie z Rick and Mortym, ale te, ten, te usta, ten dzióbek. Kurczę, skąd ja go znam? Dawno nie sprawiałem, więc chyba może być. Lena. Wiem, że niepodobny, ale to mój styl. No w sumie... No nie mam włosów do góry, trochę taki doknes. Żółtą bluzę mam, więc zaliczamy to. <gasps> Ale super. Super fajny Cyryl. Serducho. Możecie pisać, co nie sądzicie, ja, ja, ja napiszę nawet. Jest cudowny, kocham ten styl. Bo kocham, uwielbiam. To jest, mi się kojarzy z, nie wiem z czym. O mój Boże, z Disney? Nie, nie. Nie wiem, jest fajny. Hejka, to mój pierwszy post tutaj. Dużo pierwszych postów, fajnie. Widzę, że dużo nowych osób. Witam, witam. Ja nie wiem, czy dobry pomysł, ale zdawałem się, że dodam moje wykonanie od Cyryla. Zamieniam się w słuch.
Od zawsze jak we mgle szukam cię, lecz ciągle trafiam źle. Albo kości nie mam, albo nigdzie ciebie nie widzę wciąż. Spotkałam niewinnego psa, lecz wabił już się. I tak wędrowałam długo, oj długo.
Wow, ale się jaram. Uwielbiam wasze covery. W sensie, za każdym razem, kiedy słyszę wykonanie Ody do Cyryla czyjeś, to mam dreszczyk szczęścia. <laughs> Jeżeli można mieć dreszczyk szczęścia, no mo- można mieć, jak widać. Natalia, dziękuję ci bardzo. Piękne wykonanie, super mi się podoba twoja barwa głosu. Fajnie się bawiłaś melodią. A jeżeli wy chcecie posłyszeć całą wersję, to macie oczywiście Siemaszko od tego, więc tam wpadajcie, bo warto słyszeć całą wersję. Jedyne, to czego bym się przyczepił, troszeczkę mam wrażenie, że nie było dostrojone ukulele czasami. Śpiew gra super, mega. O, Paulina napisała wierszyk o ferajnie. Wierszyk o ferajnie przed i po zniszczeniu. Co? Ciekawostka, jak byłem małą dzidzią, małym dzidziem, to recytowałem wiersze. Zobaczymy, czy jeszcze coś potrafię. Na ferajnie jest bardzo fajnie. Gdy słońce jest nisko, rozpala się ognisko. Na tym ognisku pieczą ziemniaki. Za co mogą ich wsadzić do paki? Budujemy tam też wieżę. Za wysokie, przyznam szczerze. My za nikim nie tęsknimy, bo za dobrze się bawimy. Ej, fajne, podoba mi się. Wysadzili ferajnę, o nie! Wysadzili ferajnę, na której było tak fajnie. Gdy słońce było nisko, rozpalało się ognisko, piekliśmy na nim ziemniaki, przez co wsadzali nas do paki. Budowaliśmy tam też wieżę. Inaczej napisane wieżę tym razem. <laughs> Za wysoko, przyznam szczerze. Za nikim nie tęskniliśmy, bo za dobrze się bawiliśmy. Teraz będę płakać całe dnie, bo po ferajnie zostały, zostało tylko wspomnienie. <laughs> Cudowne wierszyki, piękne. Czekam na twój tomik poezji, Paulina. Serduszko ode mnie. <gasps> Ale cute! Serduszko! Oj, proszę. Kogo my tu mamy? Nasza królowa Siemaszko. Królowa Siemaszko, Nelo Pomelo, moi drodzy. Chyba nie, nie obserwujecie Instagramów za bardzo, bo Nelo zrobiła w historii Ferajny najwięcej fanartów Ferajnowiczów. I to, no, najlepszych fanartów. Hejka, jak mogliście zauważyć, yy, wczoraj yy, liczba osób na tej grupie dobiła progu pięciu tysięcy. Z tej okazji postanowiłam zrobić taki fanarcik. Ale dawno też nie wrzucałam nic na grupę, więc tym bardziej pokusiłam się do rysowania czegoś na kudłatego. Ej! Nie jestem kudłaty, trochę, trochę jestem. Ale to jest piękne. O M G. Oliwia, fanarci na pięć tysięcy członków, kolejny fanarci na pięć tysięcy członków i to jaki fajny. Ekstra jest. Wow, czy to jest węglem? To jest węglem chyba, ja się nie znam, ale bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba. Jest trochę jak ze snu jakiegoś. Trochę strasznego snu, ale nie, nie, nie źle zrobionego snu, tylko trochę strasznego. Jakby nie chcielibyście spotkać kogoś takiego w środku nocy. <laughs> Ten uczuć, kiedy zwaliłeś winę rozwalenia domku żelaznego na Doknesa. O mój Boże, tak, kiedyś to było. Kiedyś tak było. <laughs> Bardzo dobrze to pamiętam, że może już ja ledwo pamiętam. Nie wspominajmy tych czasów, okej? Tak nie było wcale, okej? Wow, Team Lunka w plenerze. Bardzo fajne, ale mega mi się podoba, że zrobiłaś w plenerze i jeszcze rysunek też w plenerze. To jest super, daje charakteru tej pracy jeszcze to otoczenie. Bardzo fajne i, i te różki. <laughs> Znaczy, jak to się, kok, koki? Ko- kok? To jest kok? Nie. Niech ktoś mi powie, jak to się nazywa, ja nie wiem. W sensie nie, nie wiem, czy muszę wiedzieć, ale możecie mi powiedzieć. Kiedy pryskasz wodą w owada lecącego szybko w twoją stronę i przestaje się ruszać. A nagle on sobie... <laughs> O Jezu, to jest stare. Spóźniona jak zawsze skrałam Bazgru na pięć tysięcy, Michalina, cudowne. Ostatni dzień kwarantanny, gdy mama powie ci, że jutro idziesz do szkoły. <laughs> O, moja ulubiona fotka. Jeszcze jakoś fajnie przerobiona. Co się z tobą dzieje, gdy wpadniesz do czarnej dziury? <laughs> Tak. W środku czarnej dziury jest potężny Tritsus z, ze świecącymi oczyma. To jest, to jest to. Znowu rysunek lolz. Czas rysowania, około godziny. Wow, mega fajny. Bardzo mi się podoba. Marsu. Masz sobie dobre fanarty. Karolnes, co? Co? Czemu? Co ma na łbie? Co? Właśnie czemu? <laughs> Co jest grane? Czemu? To jest Doknes, tak, to jest Doknes. Poznaję jego pokój, poznaję jego pędzel. Co on ma na głowie? W sensie, jakby widzę, że twarz moją ma na twarzy. Co on ma na głowie? Karol Ogór... Co? <laughs> Moja reakcja na pół postów na tej grupie. Co? <laughs> Nie rozumiem. <laughs> Dam wr. Nie, nie, nie rozumiem. <laughs> Stworzyłem mem, ponieważ miałem co robić przez ostatnie pięć minut. Okej, mem w pięć minut, zobaczmy. Kiedy spadł ci telefon z drugiego piętra, ale przyznasz sobie, że miałeś włączony tryb samolotowy. O nie. <laughs> Ile reakcji, o mój Boże, to jest jakiś super popularny post, to jest udany mem, to jest doceniony mem, patrzcie, posty mają, Ogórek miał osiemdziesiąt lajków niecałe, to ma, to ma dwieście sześćdziesiąt prawie, to jest bardzo popularny mem, dobry, to, to jest dobry mem. Karolydra, o nie, jeszcze jakiś, jakiś Jana burmuszony, trochę kilka kilogramów temu. <laughs> No jakoś grubo tu wyszedł, byłem trochę grubszy. Kwarantanna działa dobrze, okej? Nie jestem teraz taki To jestem chudszy. Hurnerol? Kur... co? <laughs> Czemu znowu co robię? Koko! Piękne! To jest piękne, to jest sztuka, okej. To, to jest moje ulubione. Która wersja mnie się wam najbardziej podobała? Moje, moim zdaniem ta jest najlepsza. Hurnorel the best. Chciałbym kiedyś przejść serię operacji plastycznych, żeby móc tak wyglądać. Byłoby fajnie. Komidor, co? <laughs> Jeszcze to zdjęcie, czemu ta fotka? Nie rozumiem. <laughs> Takie coś nie szybko. Super, fajne. Podoba mi się. O, kolejny memik, nareszcie memik. Dobrze, dobrze, dobrze. Normalne, pokojowe trollowanie, zabijanie i wysadzanie wszystkich oraz wszystkiego. Dealery Doknes. <laughs> Coś w tym jest, coś w tym jest. Taki sobie memik. Gdy dealerek próbuje upodobnić się do Friza. Ej! Ej! Ej, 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 ej. Moi drodzy, to zdjęcie zostało wykonane ósmego lutego dwa tysiące osiemnastego roku. Więc zadajmy sobie pytanie, czy Friz ósmego lutego dwa tysiące osiemnastego roku miał różowe włosy? Sprawdźmy to. Moi drodzy, Friz, pierwsza fotka w różowych włosach, siódmego marca dwa tysiące dziewiętnastego. ósmego lutego dwa tysiące osiemnastego, siódmego marca dwa tysiące dziewiętnastego. Kto tu zgapił od kogo, moi drodzy? Drama! Ja bym zrobił bardziej mema. Kiedy chcesz zostać dealerem. Może to brzmi źle, ale prawdziwie. Kiedy chcesz zostać dealerem. To jest prawidłowa wersja tego mema, okej? Czegoś takiego to jeszcze nie widziałem, ale ekstra styl. Ja uwielbiam taki styl. Kojarzy mi się z takimi starymi animacjami, trochę psychodelicznymi. Mega dobre, podoba mi się, uwielbiam to. To uczucie, kiedy w środku lekcji zdajesz sobie sprawę, że gryziesz długopis kolegi. A, też tak miałem, o Jezu. Tak patrzę na kolegę, chyba to była koleżanka, to gorzej. To chyba już będzie moje, nie? Jakby to jest, to jest chyba moje, prawda? Ten, ten długopis. To je, nie? Jakby odkupię, <laughs> to jest, to jest trochę niezręczne zawsze. To chyba e, zgadzam się, ni niestety. Doknes, nie chcę mieć psa. Doknes pies po tygodniu. <laughs> O nie, ale ta fotka była śmieszna. Ale crazy, fanart. Tenacious D. Mega fajne, mega crazy i rzeczywiście jesteśmy tutaj jak Tenacious D bez kitu. Tak! To ja i Doknes! To jest łysy Doknes, a Jack Black to ja! <laughs> O Jezu, ale to byłoby fajne duo. Łysy Doknes i ja. Tylko muszę zdobyć trochę kilo. A Doknes nauczy się grać na gitarze. Bo łysy tak naprawdę jest, on nosi peruki. Nikt, absolutnie nikt. Dealerek za każdym razem, kiedy zabije kogoś podczas trolla. <laughs> O nie, to jest mój ulubiony mem z dzisiaj. Przecież to jest cudowne, ma tak mało lajków. No maksymalnie jestem ja, kiedy kogoś zabiję. To był przegląd Siemaszko. Jeżeli ci się podobało, zostaw łapę w górę i jeżeli chcesz, to dołącz do Siemaszko i pisz swoje posty. Jak będzie dużo fajnej aktywności, to nagram kolejny odcinek. Więc łapa w górę i do zobaczenia już jutro o dziewiątej trzydzieści. Siema.